Witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki i ryby. Kochani, na takim przesłaniu na miesiąc sierpień dla Was. To zobaczymy sobie za chwileczkę, co ten miesiąc sierpień chce Wam przynieść, tak? Jakie tutaj konkretne rzeczy mogą się zadziać w przypadku właśnie wodnika i ryby. I moi kochani, startujemy, zacznijmy od wodnika. Przekaz na miesiąc sierpień dla wszystkich zodiakalnych wodników. Wodniki miesiąc sierpień. No dobra, patrzymy, słuchajcie. Wodniki i sierpień. Kochani, jakaś sytuacja, w której wy w pewien sposób będziecie bronić się przed jakimś atakiem, albo też tudzież chronić przed jakimiś, nie chcę powiedzieć jakimś tam pieprzeniem z boku, ale czasami, słuchajcie, może taka być sytuacja, że ktoś może przychodzić, wtrącać się, wkładać paluchy w nie swoje sprawy, względnie gadać do was coś, atakować was za coś, a waszym jakby zadaniem w miesiącu sierpniu będzie obrona przed tym atakiem, tak jakby niepozwolenie sobie na to, żeby jakieś osoby z boku wkładały paluchy wam w waszą kaszę, nazwę to tak, czy też tudzież w jakikolwiek inny obiad. Zobaczmy, co dalej, wodniki. Macie kartę szansy na coś naprawdę bardzo fajnego, poważnego, coś, co tak naprawdę będzie Wam fajnie sprzyjało. Jakieś może dobre pieniądze, słuchajcie, czy też tudzież jakaś lepsza perspektywa życiowa, idąca tutaj jakby w Waszą stronę również nam się zarysowała. I co więcej, moi kochani, słońce. Pięknie, wszystko przecudownie i klarownie się, kochani, układa. Jakby nawet tutaj jakakolwiek szansa się pojawiła na coś komfortowego dla Was, obojętnie co by to nie było, kochani. Lepsze możliwości życiowe i Wy to chwytacie, Wy to w tym miesiącu sierpniu dostaliście albo możecie już dostać, dlatego że to jest środkowa karta. Względnie może to być taka sytuacja, że to już przyszło albo dopiero przyjdzie, to Wam da takie poczucie spełnienia, takie poczucie stabilizacji, kochani, tu. I słoneczko w tym momencie jakby po prostu pokazuje sytuację, że jest wszystko sielankowo, fajnie, komfortowo, po prostu rewelacyjnie. I tak jak jeszcze tutaj mówię, obronić się przed atakującymi was ludźmi. Jeżeli są tacy, kochani, którzy po prostu przychodzą, wtrącają się, pieprzą głupoty, nie wiem, nagabują was, chcą jakichś wyjaśnień, cudów wianków, to wy tak naprawdę, kochani, <laughs> tutaj akurat w tej sytuacji kobieta bierze po prostu jednym słowem, słuchajcie, buławę, którą ma zawieszoną nad kominkiem i mówi, komu przywalić, tak? Jednym słowem. Więc jeżeli ktoś za dużo gwiazdorzy, tak, słuchajcie, czy też fochy strzela, to wy w tym momencie nie pozwalajcie na taką złą energię, którą ta osoba do was wysyła i przepędzajcie po prostu wszystko, co negatywne na zewnętrzne, czyli tam gdzieś za okno. I skupiajcie się na tym, co jest właśnie dobre, fajne, komfortowe i dające wam radość. Rybka. Kochani, zobaczmy, co u ryby na miesiąc sierpień. Wszystkie zodiakalne ryby na miesiąc sierpień. <clears throat> No dobra, no to sru. Startujemy z rybką. Rybka, energia, zapał do wszystkiego, kochani. Na pewno Wam jej nie zabraknie, a z buławowy daje właśnie takie poczucie, że tak powiem, czegokolwiek do tego, żeby działać. To jest również karta, powiedziałabym, dużego ognia w Was. Słuchajcie, 10 mieczy, tu pokazująca taką sytuację zakańczania pewnych etapów życiowych, tak bym to powiedziała. Oczywiście, może tak się zdarzyć, że coś Was, powiedzmy, przy tej dużej takiej zapale, który tutaj gdzieś mieliście, macie, może bardzo mocno przytłaczać, tak? Więc być może wkładacie w coś bardzo dużo energii, kochani, i to już pomalutku może w miesiącu sierpniu odbijać się na Was takim właśnie przytłoczeniem, tak? Taką sytuacją, w której jesteście już przybici, być może nie macie na coś siły, wy wiecie, że coś się kończy, załóżmy, tak? Całkiem możliwe. Możecie po prostu mieć tyle rzeczy na głowie, bo miecze to myśli, które już będą was po prostu zbyt bardzo dociążały, tak? Bo zbyt wielką energię w to wszystko pakujecie. No i mamy kartę pustelnika. I to jest taka jakby troszeczkę potrzeba, kochani, być może przy tym wszystkim tutaj, do tego, żeby chwycić oddech, żeby się odizolować od towarzystwa, żeby się odizolować od pracy, tak naprawdę od wszystkiego, tak? Bo pustelnik odchodzi od wszystkiego, on ma potrzebę, nie wiem, medytacji, potrzeby tego, żeby po prostu wyizolować się z tego gwaru, harmidru, tak? Po to, żeby przeanalizować coś, pokontemplować, pobyć troszeczkę samemu, odpocząć. Być może skorzystacie co niektórzy z Was z jakiejś rady osoby starszej w rodzinie, czy też w ogóle jakiejkolwiek innej osoby, tak? I tutaj jakby bardzo mocno skoncentrujecie się też na tym. Możecie też odczuwać sporą samotność. Słuchajcie, co niektóre ryby może tak być, że w momencie, kiedy tak naprawdę będą już po prostu przemęczone umysłowo, nazwę to tak, mogą również odczuwać pewnego rodzaju samotność i to też trzeba wziąć pod uwagę. Ale ja tu bardziej widzę właśnie na tej zasadzie, że te przemęczenie umysłowe i kupa energii wpakowana w coś po prostu powoduje, że wy po prostu macie jakby taką potrzebę odsapnięcia, odizolowania się od tego wszystkiego. Może co niektórzy z was po prostu zwyczajnie potrzebują, kochani, urlopu. Co niektórzy z was będą musieli podjąć jakieś decyzje. Dołożyłam kartę, więc być może ta separacja, odizolowanie się jakby w tym momencie jakby pokazuje taką sytuację, w której co niektóre ryby stoją na rozdrożu i nie wiedzą tak naprawdę, w którą stronę pójść, bądź też tudzież wiedzą, że stoją przed jakimiś decyzjami, które należy zwyczajnie podjąć i dlatego potrzebują do tego spokojnej głowy. I moi drodzy, obojętnie kiedy decyzje by nie były, one kończą się słońcem, a więc sytuacją, w której po prostu wszystko klarownie się wyjaśni. Więc może to jest takie przejściowe jakieś takie potrzeba chwili odpoczynku po to, żeby podjąć pewnego rodzaju decyzje, ale te decyzje podejmiecie bardzo dobrze. Pozdrawiam, kochani.